Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem przyszła pora na prezentację auta idealnego na zbliżające się dni, na ciepłe wiosenne przejażdżki i na gorące letnie eskapady. Przed Wami B M W Z cztery M, czyli to najlepsze. Prezentowany samochód jest oferowany przez R T Classic Garage. W tym miejscu możemy znaleźć kilkanaście innych ciekawych samochodów. Link do pełnej oferty znajduje się jak zwykle w opisie pod filmem. Oprócz dziewięćset jedenaście jest tu na przykład Mercedes C L sześćdziesiąt trzy A M G. Jeśli chcecie zobaczyć ten samochód w jednym z przyszłych odcinków, dajcie znać w komentarzach, ale dzisiaj zajmujemy się roadsterem z Bawarii. Chociaż prawdę mówiąc, ten samochód nie został wyprodukowany w Niemczech, tylko w Stanach Zjednoczonych. I to właśnie stamtąd został sprowadzony do Polski. Produkcja B M W Z cztery tej generacji, czyli E osiemdziesiąt pięć, ruszyła w roku dwa tysiące drugim i była kontynuowana do dwa tysiące ósmego. Kluczowym rocznikiem jednak jest dwa tysiące szósty. Wtedy nastąpił lifting, wtedy dopiero pojawiła się wersja M i to właśnie z dwa tysiące szóstego jest prezentowany egzemplarz. To nie wszystko. W dwa tysiące szóstym pojawiła się również wersja coupe, której projektantem był Polak Tomasz Sycha. Nie miał on raczej ciężkiego zadania, gdyż opierał się na projekcie już gotowego roadstera, który wyszedł spod ręki Duńczyka Andersa Warminga. Samochód ten waży stosunkowo niedużo, tysiąc czterysta dziesięć kilogramów. Taki wynik udało się uzyskać między innymi ze względu na użycie wielu lekkich części. Na przykład maska i wiele elementów zawieszenia zostały zrobione z aluminium, stelaż składanego dachu jest zrobiony z magnezu i nie ma tutaj nawet koła zapasowego, dlatego zastosowano opony Run Flat. Tak więc mamy tutaj cztery osiemnastki, których pozazdrościłby Tomasz Niecik, z ogumieniem z przodu w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć oraz z tyłu dwieście pięćdziesiąt pięć na czterdzieści. Silnik, który zastosowano w Z cztery M, to znane i lubiane S pięćdziesiąt cztery, które trafiało również do M trzy E czterdzieści sześć. Jeśli chodzi o historię tej jednostki, nie jest to zupełnie nowy projekt, jest to raczej mocno zmodernizowana S pięćdziesiąt, która trafiała wcześniej do M trzy generacji E trzydzieści sześć. W tym przypadku ten silnik ma pojemność trzech litrów i dwustu czterdziestu sześciu centymetrów sześciennych. Generuje on moc trzystu czterdziestu trzech koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Przy czym to są parametry dla wersji, która trafiała na Europę. Amerykanie niestety dostali silniki o kilka koni mechanicznych słabsze. Ich parametry wynosiły trzysta trzydzieści pięć koni oraz trzysta pięćdziesiąt pięć niutonometrów. Ale mimo wszystko, nawet te słabsze parametry pozwalają rozpędzić ten samochód do pierwszej setki w zaledwie cztery przecinek osiem sekundy, a prędkość maksymalna wynosi oszałamiające dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Co bardzo istotne, z tego co wiem, w Z cztery M nie występowała automatyczna skrzynia biegów S M G, którą znamy na przykład z E czterdzieści sześć M trzy. Tutaj na pokładzie mamy manualną przekładnię o sześciu przełożeniach. Tak więc po pierwsze, Manual, po drugie mocny silnik, po trzecie niska masa własna samochodu. Ideał? Czy można oczekiwać czegoś więcej? Można. Do tego chcielibyśmy mieć precyzyjne sterowanie. Niestety, jeśli chodzi o Z cztery, jest to jego pięta achillesowa. Inżynierowie z B M W stwierdzili, że w Z cztery zastosują elektryczne wspomaganie, które niestety wielu kierowcom nie przypadło do gustu. Na szczęście dotyczy to zwykłych Z cztery. Z cztery M natomiast ma hydrauliczne wspomaganie, a to oznacza, że ten samochód może być dla wielu z Was ideałem. Czerwone pole, a raczej pomarańczowe na zimnym silniku rozpoczyna się od pięciu tysięcy obrotów. Gdy silnik jest rozgrzany, można go kręcić aż do ośmiu. Przebieg tego egzemplarza to zaledwie pięćdziesiąt pięć tysięcy mil, a więc na nasze jakieś dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Bardzo podoba mi się kierownica w tym samochodzie. Świetnie leży w dłoniach, jest dosyć gruba, obszyta skórą. Jedyne oznaki zużycia zauważyłem w tym miejscu. Tutaj jest takie lekkie przetarcie. Na dole obowiązkowo występuje znaczek M oraz trójkolorowa nitka. W zakresie wyposażenia na pokładzie jest tempomat, jest klimatyzacja i są nawet podgrzewane fotele. Tak jest, w kabriolecie. Ten samochód jest już z czasów, gdy zwykłe M nie wystarczyło. Aby potęgować wrażenia, zastosowano tutaj przycisk Sport. Dach złożony, wnętrze rozświetlone, samochód jest gotowy do wiosenno-wakacyjnych podbojów. Tak więc sprawdźmy, w jakim stanie jest wnętrze, jak wyglądają fotele. Powiem Wam, że praktycznie jak w nowym samochodzie. Pomijając delikatne przetarcie w tym miejscu, one wyglądają naprawdę świeżo. Jak widzicie, regulowane są elektrycznie, do tego występuje tutaj pamięć ustawień. Na zagłówkach zgodnie z nazwą modelu wytłoczono M. Ta magiczna litera trafiła również na dywaniki oraz na progi. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda gałeczka manualnej skrzyni biegów. Tutaj podobnie jak w przypadku foteli jest ona w stanie bardzo dobrym. Przejdźmy teraz może do schowków, rozpoczynając od tego, który znajduje się pomiędzy fotelami. Cyk, otwiera się pięknie, ładnie, z amortyzacją. Jak widzicie, jest on dwupoziomowy i na parterze znajdują się informacje odnośnie powłoki ceramicznej. Ten samochód w ubiegłym roku został poddany zabiegowi o oznaczeniu Z R pięćdziesiąt trzy, na który gwarancja wynosi trzy lata. Tak więc macie jeszcze dwadzieścia cztery miesiące, przez które możecie cieszyć się profesjonalnym zabezpieczeniem lakieru. A teraz przejdźmy może do schowka, który znajduje się przed pasażerem. I wiecie co? Na pierwszy rzut oka ciężko zauważyć tu jakiś przycisk, tudzież klamrę do jego otwierania. Musimy schylić się naprawdę nisko i z tego co widzę, nie można otworzyć tego Jednym palcem musimy naraz w tym miejscu kliknąć, schowek się otwiera. Dosyć powoli, na szczęście nie tłucze. Jeśli chodzi o zamykanie, jest takie bardzo mechaniczne, jak charakter Porsche dziewięćset jedenaście. O wilku mowa. A teraz przejdźmy do bagażnika, sprawdźmy, ile zostało tutaj miejsca po złożeniu dachu. Aby otworzyć klapę, korzystamy z przycisku w kabinie lub z przycisku na pilocie. Klapa się otwiera i sprawdźmy, czy zmieści się tutaj cokolwiek na jakąś weekendową wycieczkę? Myślę, że tak. Miejsca jest dosyć sporo. B M W uznało, że zmieści się tutaj nawet człowiek, dlatego zastosowano fluorescencyjną dźwignię. Gdy ktoś zostanie zatrzaśnięty w bagażniku, może z tego rozwiązania skorzystać. Aby zamknąć klapę, chwytamy w tym miejscu. Jest ona dosyć lekka i zamyka się bez problemu. Nie trzeba jej dotykać od góry. W ogóle jak ten samochód wygląda pięknie z tej perspektywy. Im niżej, tym lepiej. Charakteru niewątpliwie dodają cztery końcówki układu wydechowego, które jak na M-kę przystało mają różne długości. Z cztery M to niewątpliwie rzadko spotykane auto. Wyprodukowano ich zaledwie pięć tysięcy siedemdziesiąt egzemplarzy, z czego większość, trzy tysiące czterdzieści dwa auta, trafiło na rynek amerykański. Tym samym możemy oczekiwać niskiej utraty wartości. Tak więc przejdźmy do cen. Gdy ten samochód był nowy, na rynku europejskim był wyceniony na sześćdziesiąt tysięcy euro. Biorąc pod uwagę inflację, na dzisiaj byłoby to siedemdziesiąt pięć tysięcy, a przeliczając to na naszą coraz bardziej bezwartościową walutę, daje to nam trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ten egzemplarz w tym momencie jest wyceniony na sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, a więc otrzymujecie Z cztery M w super stanie za jedną trzecią wartości początkowej. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie i ogólnie o tym modelu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę, naprawdę to doceniam. Subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych produkcji. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!